W tym filmie pokażę Ci, jak możesz rozwiązać problem kodu wsparcia w Snapchat. Jeśli okaże się to dla Ciebie pomocne, możesz rozważyć subskrypcję i zostawienie polubienia. Najpierw zrozumiemy, czym jest ten błąd. Jak widzisz, tutaj pojawia się informacja, że jest to spowodowane podejrzaną aktywnością. Możemy zobaczyć różne alternatywy, które rozwiązują ten problem. Pierwsza to wejście w ustawienia Twojego iPhone'a, czyli te opcje tutaj. Nie przejmuj się, jeśli ekran jest po angielsku, ponieważ kroki są bardzo łatwe do wykonania. Teraz musisz przewinąć na sam dół ekranu i wybrać aplikację, czyli tę opcję tutaj. Następnie wśród aplikacji musisz znaleźć Snapchat. Jest uporządkowany alfabetycznie, więc szukaj pod literą S i naciśnij na niego. Gdy już tu jesteś, przejdź do pierwszej opcji, czyli lokalizacja, i upewnij się, że ustawione jest podczas używania aplikacji. Ten błąd czasem pojawia się, gdy wyjeżdżamy do innego kraju lub jesteśmy w lokalizacji innej niż zwykle i Snapchat wykrywa to jako nietypową aktywność, dlatego wyświetla błąd. Dlatego ustawienie musi być na podczas używania aplikacji, czyli ta trzecia opcja. To jest pierwsza alternatywa. Teraz przejdziemy do drugiej. W ustawieniach Twojego iPhone'a musisz przewinąć do opcji ogólne i nacisnąć. Gdy już tu jesteś, przewiń do VPN, czyli tej opcji tutaj. Teraz musisz sprawdzić, czy nie jesteś połączony z żadnym VPN. Naciśnij tutaj, a jeśli pojawi Ci się jakiś przełącznik, wyłącz go. Jeśli nie wiesz, czym jest VPN, to znaczy, że prawdopodobnie nie jesteś do żadnego podłączony, ponieważ jest to rzecz, którą trzeba ustawić ręcznie, nie jest wbudowana w iPhone ani nic podobnego. A teraz trzecia i ostatnia opcja to wejść do Snapchat i przed załogowaniem się wyłączyć Wi-Fi, aby telefon połączył się przez dane komórkowe i spróbować na tej IP, sprawdzając, czy Snapchat nie wykryje jej jako podejrzanej aktywności. To są wszystkie kroki. Jeśli nie uda Ci się żadnym z trzech sposobów, niestety nie ma już więcej możliwości. Mam nadzieję, że przynajmniej jedna z opcji Ci pomogła i do zobaczenia w kolejnym filmie.